Powiem tak, zacznę od tego, że nikomu z moich znajomych się żadna z tych koncepcji nie podoba. Nie znam osoby, z którymi rozmawiałem, komu by się to po prostu, co zaprezentowano, spodobało. Domyślam się, że komisja była w bardzo trudnej sytuacji, żeby z tego, co zostało zaprezentowane, wybrać rzeczywiście coś fajnego. To ogromny kłopot, muszę powiedzieć, i rzeczywiście no, problem wielki. Ale można było tego konkursu nie rozstrzygnąć. I myślę, że nie byłoby kłopotu. Natomiast co do samych tych, bo mówiliśmy o koncepcji, błędem rzeczywiście było to, że w tych wytycznych, domyślam się, że w wytycznych projektu zbyt konkretnie przedstawiono, co to ma być, właściwie narzucając architektom pojęcie bryły współczesnej i tego, co zobaczyliśmy. Drugi problem prawdopodobnie był taki, że każdy z projektantów patrzył na funkcję muzealną i funkcję urzędu. Funkcję w dzisiejszym pojmowaniu muzeum muszą być specyficzne wymogi. Te wymogi niewątpliwie narzuciły również inne myślenie architektoniczne właśnie tym, tym grupom, które to tworzyły. Nie zgadzam się z tym, że nie odbudowuje się obecnie na Zachodzie i wraca się do koncepcji konstruktywizmu sztuki współczesnej. Owszem, sztuka współczesna jak najbardziej, jestem, jestem również jej zwolennikiem. Dobrej sztuki współczesnej chciałem zaznaczyć. Natomiast rzeczywiście, będąc ostatnio w Niemczech, widzę, że odtwarza się, odtwarza się, wraca się do tego. W miastach niemieckich odtwarza się autentycznie starą zabudowę. W Dreźnie na podstawie Canaletta odtwarza się całe fragmenty miasta. A więc jest to nieprawda, że robi się, wraca się do sztuki całkowicie współczesnej. Owszem, sztuka współczesna jest świetna, ale musi być ona bardzo, bardzo na wysokim, dobrym poziomie. Następna sprawa. Myślę, że u nas niestety Bydgoszcz ma to, że jest zawsze wszystko odwrotnie robione. Nie we właściwym kierunku. Do dziś, panie architekcie miejski, brakuje mi koncepcji zabudowy miasta. Dlaczego my mówimy o pewnych fragmentach? Znowuż mówi się o pierzei, nie mówi się o całości. Jak to stare miasto ma wyglądać? Robi się amfiteatr przy spichrzach, a za chwilę mówi się o odtwarzaniu starej zabudowy, starego mostu. Jak będzie jedno do drugiego pasowało? Jakoś, przepraszam, ale moje poczucie estetyki mi to zupełnie nie pozwala się po prostu z tym pogodzić. Także to są te rzeczy, od których myślę, że powinno się zacząć. Ja zresztą nieraz o tym mówiłem. Miasto ma masę instytucji zajmujących się sztuką, architekturą, konserwacją. Masa ludzi mieszka tu, w tym mieście. Jest to przecież wielkie miasto. Dlaczego nie korzysta się z tego dobrodziejstwa? Dlaczego nie zaprasza się tych ludzi do dyskusji, kiedy dotyczy to tak ważnych elementów, tak ważnych cech, tak ważnej tożsamości tego miasta?
Nie bardzo rozumiałem te, tego, tego zanegowania, że powstaje amfiteatrzyk, nazwijmy to przestrzeń publiczna, już nazwałem przestrzeń społeczna, przestrzeń publiczna przy Spichrzach. Czuję się współautorem tego pomysłu i będę go bronił z tego względu, że mm, kiedy się schodziło z mostu, y, był problem z dojściem chociażby do muzeum.
Moje nazwisko?
Y, sam to odczuwałem, idąc, były, były tam po prostu jakaś, jakaś zieleń i było, trzeba było wejść nad Rozpłyn, zawrócić i, i wejść w ten sposób. Pani dyrektor Wojewódzkiego Ośrodka Kultury chwali sobie tę przestrzeń, że mogą tam się odbywać pewnego spektaklu, pewnego rodzaju spektakle, teraz modnie nazywane eventami, teraz był Dzień Seniora, coś to, to zaczyna żyć. To takie życie i szukanie przestrzeni publicznej, w której mogą odbywać się pewne zjawiska, uważam, że jest rzeczą cenną. W momencie, gdy nie ma dyspozycji, żeby odbudowywać i odtwarzać tam kamienice, to sądzę, że jest to in plus. Nie słyszałem o zamyśle zmienienia całej geometrii mostu, bo tu chodziłoby raczej o geometrię mostu. Trzeba by zmienić geometrię mostu, bo ten jest przewyższony, tamten był bardziej płaski. Jest mowa o odtworzeniu balustrad. Jakby z kolei zmniejszyć ten przepust, światło pomiędzy wodą a mostem, byłyby problemy z żeglownością.
Gronie. Dziś mnie zwabił dla mnie jakiś standardowy, że tak powiem, temat z prasy wyczytałem, bo nie mam do tego jakichś szczególnych uprawnień, żeście mnie nie zapraszali, ja za to nie proszony, jeszcze innych racji też nie proszony, między innymi w kontekście z tym, że nie jestem rodowitym bydgoszczaninem, ale kocham Bydgoszcz, ale to już jest inny temat, nie będziemy tutaj w patos uderzali. Chciałbym powiedzieć, dlaczego mi się nie podoba. Nade wszystko dlatego, że i tutaj, panie architekcie, też to do pana, powiedzmy sobie jakiś taki apel, że rozważając cokolwiek w sercu jakiegokolwiek miasta, trudno jest abstrahować od jego legendy, od jego oblicza, od tego, że wszystko, co się tam robi, jest ponadczasowe. Czyli to, co było, jest i będzie. To, co chcecie, chcecie zrobić, chciałbym tu Państwu, że tak powiem skrótowo, zasugerować odczytanie na ten temat, jeśli jeszcze nie mieliście, ostatniego, w ostatnim biku takiej wypowiedzi. Architektura to sztuka podejmowania decyzji, oczywiście, ale architektura to nie jest abstrakcja, co pani bardzo mocno akcentowała. To nie jest jakieś widzimisię, co pan z, ten, z Towarzystwa Miłośników Miasta Bydgoszczy tak podkreślał. To jest także uwzględnienie, niezależnie od waszych super profesjonalnych, że tak powiem, kompetencji. A, a propos kompetencji, chciałem powiedzieć, że mnie razi na przykład powiedzenie, że dyrektor to jest kompetentny, minister jest kompetentny. Dla mnie, ja, to, te, to jest dygresja. Dla mnie pojęcie kompetencji to jest sprzężenie zwrotne kwalifikacji merytorycznych i moralnych. Moralnych tu się trudno jest dosz-, do, doszukać. Chciałbym jeszcze podkreślić po to, żeby nie deprecjonować twórców tego, tej koncepcji, że mi się ona podoba, ale w takich kryteriach, które tutaj mocno zaakcentował pan z Towarzystwa Miłośników Miasta Bydgoszczy. Można to gdzie indziej zrealizować na pewno.
Tylko nie w sercu Bydgoszczy.